Itku. Hej, cześć, tutaj GKP Czołgista, przed wami kolejny odcinek. Troszkę czasu minęło. Taki okres był, że rower ważniejszy niż jakieś granie. Tym bardziej, że w czołgi mi się troszkę mało chce grać. Gram parę bitew może tygodniowo. Dobrze, dzisiaj tylko szwedzki czołg UDES 14/5, niektórych nazywany SEDES. Mapka murowanka, losowanie tak jak widzicie przychylne, jestem topką. Pojechałem w te krzaczki tutaj, mapkę widać dobrze. Te krzaczki są takie średnie, by powiedział. Ta mapka jest po ostatnich zmianach tam po lewej stronie. Nie. Słychać dźwięki, słychać dźwięki. Tutaj pierwszy strzał oddany w kometa, ładnie trafiony. Tego dnia rozegrałem 4 bitwy, to jest moja czwarta bitwa. Poprzednie 3 przegrałem i już byłem troszkę zdenerwowany. I w tej bitwie RNG powiedziało: lubię cię. Na przykład spójrzcie na ten strzał. Wystawał ledwo co ten garnuszek i nagle się udało trafić. 3 strzały, już jest jeden kill, 900 obrażeń, więc w pewnym stopniu już mogę być zadowolony, coś tam zrobiłem w bitwie, tak? Oczekuję dalej, co się może uda. Zobaczyłem, że tam prawa flanka zaczęła ruszyć, ale tu się pojawił czołg. Chciałem wycelować w dolną płytę, ale niestety poleciało w górną. Ten setter prawdopodobnie mnie też wykrył i jeszcze zdążył oddać strzał, więc się wycofałem. Wiem, jak wygląda sytuacja, że przede mną mam tutaj te czołgi ciężkie, IS i ten Karo i T-29 gdzieś tam schowany. Więc będę próbował pomalutku wyjeżdżać, być może coś się uda znaleźć, jakiś przestrzał. To jest taka pozycja kampersko bezpieczna, ale to jest taki czołg troszkę snajper, lepiej się z nim gra z daleka niż gdzieś walczy na froncie. Podjeżdża ten setter, tutaj próbowałem, może gdzieś się uda jakoś go znaleźć, ale wystawił kadłub ten Carro, dobrze mówię, no to szybki strzał.
Nie zostałem wyświetlony, więc podjeżdżam i pokazuję tłuste dupsko, to czemu nie skorzystać i nie strzelać. Czekam, aż się przeładuje, celownik już zgrany, jest ze zgęszeniem, IS nie wie, co się dzieje. Podjeżdża ten setter i. Jak widzicie, jak RNG mówi, będziesz miał teraz dobrą bitwę, to nawet taki strzał, jak już ten setter uciekał prawdopodobnie, już uciekał i mógł ten strzał spokojnie wejść, to się nie udał. Tutaj zgoda zawalił celowniczy celowanie, w sensie ja nie wziąłem żadnej poprawki, ale wynik 6-1 i że tu jest czysta flanka zmotywował mnie do tego, żeby popchnąć, tym bardziej, że nasza prawa flanka też przypchnęli. Ktoś powie, jednostronny wynik, no trochę tak, ale fajnie, jak się chociaż w takiej jednostronnej bitwie uda zrobić swoje. Już trochę zaspoileruję, że się udało wbić asa pancernego po raz pierwszy na tym czołgu w tej bitwie. Podjeżdżam w to miejsce, tak teraz będę szukał, gdzie tu można kogoś uszczyplić. To bułeczkę sprzedać. Nie chcę głupio wyjeżdżać. Tutaj kolejny strzał, który mój pancerz odbił. Nie wiem jak, nie wiem skąd. Taka ciekawostka, już teraz też sprzedam. To jest jedna z naprawdę niewielu bitew, nie wiem, z 11 tysięcy bitew rozegrałem w czołgach. To będzie może na palcach i obu dłoni można policzyć bitwa, gdzie zakończę ją z całym HP. Taki protip dla wielu doświadczonych graczy, dla tych początkujących to jest taki: oszczędzaj HP, oszczędzaj HP, tak żeby go mieć w drugiej części bitwy i wtedy możesz wyjechać, przyjąć bułę, ale na przykład dobijesz jakiś przeciwny czołg, tak? Pojawiła się artyleria, no to wiadomo, że trzeba chwasty wyrywać. Jak są chwasty w przeciwnej drużynie, jak są chwasty w mojej drużynie, to nie są chwasty. Bo sam też gram czasem artylerią. Czekam, aż coś się pojawi takiego, żeby było przestrzał. Nie chcę szaleć. Przegrałem 3 bitwy, tak jak mówiłem przed tą bitwą i wolałem upewnić się, że ta będzie jednak zwycięska, więc lepiej poczekać, aż przeciwnik może zrobi błąd, albo nasi gdzieś wyspotują jakiegoś przeciwnika ładnie. Pojawił się ten Su, coś tam jakiś przestrzał był. Moja ułomność wychodzi.
Niestety ten strzał nie wszedł, ale nie trzeba długo czekać. Choć przeładowanie, wyjeżdżam już na pewniaka i sprzedaję kolejną bułeczkę. 3000 obrażeń przekroczone, to już taki wyniczek nie najgłupszy. Ten strzał nie wiem, czy nie pamiętam, czy wszedł, czy nie wszedł, nieważne. Jak widzicie, wiemy, gdzie jest przeciwnik. A, to teraz patrzę, że my tylko w sumie z jednej flanki atakowaliśmy. Ale widziałem, coś święci i wolałem na przykład tutaj zajechać tak od flanki. Lepiej mieć z boku pancerz, czołgi mają słabszy pancerz. No to tutaj raz, dwa, strzał. Teraz schował górną płytę, ale garnek jeszcze wystawał, więc szybko przycelowałem i się udało, żeby weszło. I teraz widzę, że patrzy się na mnie. Mówię, a nie będę mu dawał tej... Mimo że mam zapas HP <laughs> i to, co mówiłem wcześniej, że wyjechać, przyjąć bułę i skończyć, to nie zrobiłem tego. Ta bura suka jest. Burą sukę zabić to jest zawsze super uczucie. I to był mój drugi kill tylko, ale jednocześnie przekroczyłem 4000 obrażeń. Artyleria już siedzi tylko w rogu. Dojechać, wyspotować i zabić. I to będzie koniec bitwy. Ja się z wami już żegnam. Wyniki końcowe będą w opisie, w linku. Wykryłem tą artylerię, ale sojusznik zdążył szybciej ubić. Ale bitwa zwycięska, MK wpadła, nawet taka bitewka spoko. Fajnie, że czymś innym, a nie tylko amerykańsko-polskimi czołgami, czy tam ostatnio może też niemieckimi. Dobra, dzięki, na razie.